Już wkrótce pojawi się nowa wersja ChatGPT, będzie to ChatGPT 4o, O od łacińskiego Omni. Pełną dokumentację znajdziesz na stronie openai.com index hello GPT 4o. W tym filmie pokrótce przedstawię Ci nowe możliwości, funkcjonalności, które znajdują się w tym czacie. Przede wszystkim Open A.I chwali się, że skróciło czas średniej odpowiedzi do 0,3 sekundy. Tutaj podają wartość 320 milisekund, co powoduje, że rozmowa jest bardziej naturalna, tak jakbyśmy rozmawiali z człowiekiem. Co więcej, ChatGPT w tej wersji ma rozpoznawać nasze stany emocjonalne, ma tworzyć wypowiedzi sarkastyczne, bardziej inteligentne, ma być po prostu bardziej emocjonalnym doradcą. Jeśli chodzi o kolejne możliwości, to przede wszystkim połączenie ChatGPT z kamerką, która jest zainstalowana w telefonie, dzięki czemu ChatGPT będzie potrafił odczytywać nasz stan emocjonalny, będzie rozumiał, w jakim pomieszczeniu się znajdujemy, jak jesteśmy ubrani, będzie rozumiał cały kontekst, w którym się zajmujemy. ChatGPT również stworzył wersję na macOSa i jest stworzona wersja na Windowsy, co spowoduje, że być może stanie się on konkurencją Copilota. Jest to również cel takiej aplikacji na komputery, gdzie ChatGPT będzie w czasie rzeczywistym odczytywał to, co robimy na komputerze, na przykład jako programiści czy graficy, i będzie nam sugerował w czasie rzeczywistym, czy pomagał w rozwiązaniu problemów. Oczywiście ChatGPT bez problemu będzie tworzył obrazy, a oprócz tych funkcjonalności w tej wersji czata będziemy mieli możliwość uzyskiwania odpowiedzi korzystających z zasobów sieci WWW, analizowania danych i tworzenia wykresów, wgrywania plików, korzystania z GPTs, czyli specjalnych chatbotów, również w wersji darmowej, i korzystania z pamięci chatbota. Jeśli chodzi o możliwości korzystania z ChatGPT 4o, wszyscy będą mogli korzystać, również użytkownicy planu Free, ale jest haczyk, ponieważ w planie Free będzie ograniczona ilość zapytań. W przypadku korzystania z planu płatnego będzie to pięciokrotność takich zapytań. W przypadku planu Team ta wielokrotność będzie po prostu zwiększona i również będzie tak w przypadku planu Enterprise. I to tyle, jeśli chodzi o najnowsze funkcjonalności, które będą wdrażane sukcesywnie w nowej wersji ChatGPT. Korzystając z okazji, serdecznie zapraszam Cię do moich kursów, gdzie eksplorujemy możliwości sztucznej inteligencji w zakresie właśnie ChatGPT, tworzenia obrazów, tworzenia wideo, tworzenia audio. Staram się w tych kursach wyciągnąć jak najwięcej informacji, które będą przydatne w rozwoju Twojej pracy, W rozwoju Twojego biznesu, bycia bardziej skutecznym w pracy, rozwiązywania problemów hobby. Sztuczna inteligencja daje naprawdę bardzo dużo możliwości i nie należy się jej obawiać.